W Kijowie w dwa tysiące dziewiętnastym roku na głównym uniwersytecie, prawda, to jest Nacjonalny Uniwersytet imienia Tarasa Szewczenki, prawda, czy to jest, no nie wiem, tak jak U J może w Polsce albo, albo U W.
Mhm.
No i co, jak była konferencja, Narodowy Uniwersytet Szewczenki, prawda, no bohatera narodowego, no i konferencja po rosyjsku idzie.
Okej, czyli to prawda.
To jest prawda. I, i jak rozmawiałem z kolegami, on mówi, no wiesz, no to ja, po jakiemu do studentów mówisz, wiesz, no, no po rosyjsku, bo, bo to łatwiej. Tam nie było żadnego prawa, prawda, zakonu, jak oni mówią, tylko to było tak, jakie to ma konsekwencje? Rzeczywiście to, co mówisz, że to jest rosyjska perspektywa. Tak, rosyjski to jest piękny język literacki, a ukraiński z punktu widzenia Rosjan to język chłopski.